Zum Schanzentisch verlief alles normal. Nach dem Absprung kippte ihm aber der linke Ski vorüber und der Sturz war nicht mehr zu vermeiden. Das Ganze sah schlimm aus, doch der zwanzigjährige Toggenburg
Tutaj jest równiutko, jak na stole.
Simon Ammann.
O,
O, wow.
Podparty, a w zasadzie wywrócił się Simon Ammann, bardzo niskie noty. No i teraz popatrzmy na czterokrotnego mistrza olimpijskiego i po raz kolejny Simi ląduje na brzuchu.
Znowu problem.
Przypomnijmy, to zawodnik, który czternaście razy stawał na podium w konkursach turnieju czterech skoczni, chociaż nigdy tej wielkiej imprezy nie wygrał. Simon Ammann bardzo daleko, ale z upadkiem. Niestety, niestety upadek.
Próbować sięgnąć po jedyne brakujące trofeum w jego karierze. Simon Ammann, sto trzydzieści cztery i pół metra i teraz skacze daleko i ponownie, tak samo jak w Obersdorfie, rozjechały mu się.
Flyr fint her, Ammann. Hva gjør han på slutten? Han faller, Simon Ammann.